Pomóc naszemu klubowi.
Manifestacja kibiców w obronie koszykarskiego klubu. Przesądzony los ośrodka Pamięć i Przyszłość.
Nie dopuszczam sytuacji takiej, że utrzymam Ośrodek Pamięć i Przyszłość w dotychczasowej formie.
Podwyżka cen prądu zagrożeniem dla setki starszych osób.
To niehumanitarne i nieludzkie wręcz.
Waldemar Chudziak, dzień dobry. Kilkudziesięciu kibiców Asko Śląska Wrocław manifestowało w południe w obronie drużyny, której grozi zniknięcie z koszykarskiej mapy Polski. Los 17-krotnego mistrza kraju jest niepewny, od kiedy właściciel zespołu chce zmusić władze Wrocławia do kupna klubu. Władze miasta nie chcą o tym słyszeć. Marcin Brodowski.
Każdy, kto w samo południe pojawił się na wrocławskim rynku, głosu kibiców nie mógł nie usłyszeć.
Chcemy pomóc naszemu klubowi w tym, żeby został zgłoszony do ligi, żeby miasto pomogło nam odnaleźć sponsora.
Mi to się chyba wszystkim nie podoba, że przez jedną osobę może to wszystko zmarnowane być.
Najwięcej pretensji kibice mają do Waldemara Siemińskiego. Właściciel klubu był dla nas dziś nieuchwytny.
Nie ma innego wariantu. Nikt go nie kupi, bo nawet ci, którzy
Jeszcze kilka dni temu twierdził, że żadna firma kupnem Śląska nie jest zainteresowana.
Nagle prezes pokazuje się w telewizji i mówi, że on kończy ze Śląskiem, nie chce już tego Śląska, to jakby to jest takie jak małe dziecko, któremu się zamek w piaskownicy zburzył i on bierze swoje klocki i idzie do domu. Nie?
W tej chwili sytuacja Śląska jest dramatyczna. Drużyna została wycofana z europejskich pucharów. By zgłosić ją do rozgrywek Polskiej Ligi, pozostał tydzień.
Niepokój na pewno jest, no ale myślę, że to jest tak zasłużona firma nie tylko dla polskiej koszykówki, ale również dla miasta Wrocław, że wszyscy zrobią wszystko, żeby dalej na mapie koszykarskiej Śląsk funkcjonował.
Władze klubu apelują do zawodników o spokój i cierpliwość.
Jest mało, bardzo mało czasu na to, żeby móc zakontraktować zawodników, móc dopiąć wszystkie dokumenty tak, abyśmy mogli zagrać.
Tymczasem z każdym dniem prawdopodobieństwo tego, że Śląsk Wrocław przestanie istnieć, jest coraz większe.
To jest najczarniejszy scenariusz, którego mam nadzieję unikniemy. Co będzie, nie wiem.
W tej sprawie tylko jedna rzecz jest pewna – stanowisko władz Wrocławia.
My nie jesteśmy zainteresowani i na pewno nie kupimy prywatnej spółki.
Jak mówi rzecznik prezydenta Wrocławia, jeśli drużyna przetrwa, to miasto będzie ją wspierać finansowo. Takie stanowisko miasta nie pozostawia wątpliwości. Za problemy Śląska Wrocław odpowiedzialny jest jego właściciel. I to on będzie odpowiadał za ewentualny koniec tej drużyny. Oby tak się nie stało. Wrocław, Marcin Brodowski.